Dzień dobry, drodzy widzowie. Tak, na wstępie od razu wam podziękuję za to, że subskrybowały mnie dwie osoby, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Jestem łucznikiem, mający wyraźnie duży strzał. Za co jestem bardzo wdzięczny, że oglądacie mnie, że osoby te dwie osoby mnie subskrybowały. Za to jestem bardzo, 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 bardzo wdzięczny. Chociaż za te dwie osoby, co mnie subskrybowały, oczywiście. No, zdać tego diaksowego i mieć jego EQ. O, ale bym się cieszył. No ja. Przepraszam za lagi, ale mi ogólnie, że komp mi... Aha, już tak daleko. Ogólnie mi komp nie laguje, nawet taki jest, no taki średni, no z tej środkowej półki, no tak mi bardzo aż nie laguje. Gówniany serwer mi laguje. No patrz, no patrzcie, no. No idziemy sobie. Gościu ma laga? Haha! Gościu ma laga! Gościu ma laga! What the fuck? What the fuck? No nice, źle, źle, źle kamerka. Nie! Głupie lagi, nie gram tu, nara. Nie gram, nie gram, nara, nara.